Wpisz się w eko, bądź nowoczesny, wrażliwy, trendy. Prezentujemy w naszym programie firmy, przedsiębiorstwa i miasta, które zdecydowały się wpisać w eko. A miasto, które odwiedzamy z naszą ekokamerą, to Tarnów. Kiedyś kojarzący się z wielkim trucicielem azotami. Dziś Tarnów to jedno z najbardziej ekologicznych miast. Tam wiele firm wpisało się w eko. Odwiedzamy kilka z nich, ale zaczynamy od Urzędu Miejskiego.
To, że żyliśmy czy żyjemy cały czas w cieniu zakładów azotowych, wyczuliło mieszkańców na problemy ekologiczne. Mieszkańcy kiedyś bali się azotów, kiedyś azoty rzeczywiście były zakładem, który dużo emitował i do powietrza, i do wód, i wiele odpadów wytworzył, które są składowane, ale y, mieszkańcy widzą, że już nie ma takiego zagrożenia, że technologie się zmieniły, że nie ma tyle substancji niebezpiecznych, które by zagrażały i środowisku, i zdrowiu czy życiu mieszkańców. Łatwiej jest Tarnowian, myślę, przekonać do tego, żeby dbali o swoje otoczenie. Miasto organizuje szereg działań, żeby też wspomóc mieszkańców. Robimy konkurs na najpiękniejszy ogród balkon po to, żeby zagospodarować swoje otoczenie, otoczenie mieszkańców Tarnowa zielenią. I to jest, myślę, widoczne. W Tarnowie w Klubie Czystego Biznesu zrzeszone jest czterdzieści cztery przedsiębiorstwa, czterdzieści cztery firmy, które, którym leży na sercu ochrona środowiska, które starają się działać zgodnie z przepisami i zasadami ochrony środowiska, a nawet coś więcej zrobić dla środowiska. Działania te wspomaga miasto. Miasto organizuje spotkania, konferencje, pomaga firmom w tych działaniach, które by były przyjazne dla środowiska.
Musimy tą ekologię rozwijać w tym naszym mieście. Chcąc mieć czyste i przyjazne miasto, musimy w swoim własnym zakresie dbać o to, o to środowisko. Takie firmy jak Urząd Miasta Tarnowa, Starostwo Powiatowe, to są instytucje, które dają przykład i od razu były przychylne tym inicjatywom Zielonego Biura. Starostwo Powiatowe już ten certyfikat ma, Urząd Miasta Tarnowa jest na etapie wdrażania tego certyfikatu. Tarnowskie Centrum Informacji, które też jest jakąś wizytówką tego miasta, ponieważ turysta wędrując po rynku zaglądnie właśnie do tego Centrum Informacji. I ten certyfikat tutaj już jest. Pierwszy hotel, który dostał ten certyfikat, to jest Hotel Tarnowia.
Istotną rolą w działalności gospodarczej jest społeczna odpowiedzialność biznesu za otoczenie, w którym żyjemy. Ważne jest to też dla sporej grupy gości. Badania przeprowadzone na dość znacznej grupie pięciu tysięcy respondentów. trzydzieści procent z nich powiedziało, że jeżeli miałoby wybór hotelu, to zdecydowanie wolałoby wybrać hotel, który jest eco-friendly, czyli przyjazny środowisku. I myślę, że w Polsce świadomość Potrzeby ochrony środowiska też rośnie wśród społeczeństwa. Mamy też sporo gości zagranicznych i widzę, że z uznaniem patrzą na to, co robimy. I te certyfikaty to potwierdzają.
Jesteśmy żywym uczestnikiem, przez to jesteśmy bardziej dostrzegani jako firma, która wpisała sobie w swój rozwój ograniczenie wpływu na środowisko. Podsumowując te dziesięć lat, to jest zmniejszenie takiego oddziaływania na środowisko około pięćdziesiąt procent. To jest olbrzymia wartość.
Działania proekologiczne, dbałość o środowiska są wpisane w pracę i w działalność jednostki ratownictwa chemicznego od samego początku. Nasza firma, która jest bezpośrednio związana z takimi działaniami, bo przecież wykonujemy bardzo wiele czynności, które powodują, że to środowisko jest mniej skażone, bardziej zabezpieczone. W większości przypadków jest to taka nasza świadomość. Pracownicy młodzi, którzy przychodzą do firmy, praktycznie ich życie już od przedszkola jest związane z tą świadomością ekologiczną. Ale jest też grupa pracowników, można powiedzieć, nie chciałbym powiedzieć troszeczkę już starszych, którzy, przypuśćmy, ich dzieciństwo nie wiązało się z takim nastawieniem na ekologię, ale oni też widzą potrzeby tego, aby, że jednak jest to konieczność, dbałość o środowiska, środowiska, w którym żyjemy.
Istotą jest przy prowadzeniu biznesu, ażeby zapoznać się, jakie są możliwości i sięgać po te środki. My niejednokrotnie korzystaliśmy z tego typu środków. Otrzymywaliśmy dotacje z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, z Ekofunduszu. Także zachęcałbym wszystkich, którzy zajmują się prowadzeniem działalności, żeby przyglądnęli się tym możliwościom, bo jest ich jednak sporo, a w sposób zdecydowany to poprawia funkcjonowanie przedsiębiorstw. My o to dbamy, bo uważamy, że to jest inwestycja w przyszłość.
My mamy obowiązek kształtowania świadomości ekologicznej poprzez propagowanie oszczędności wody. To wydaje się absurdalne z punktu widzenia przedsiębiorstwa, które chce i powinno sprzedawać jak najwięcej, prawda? Ale my rozumiemy to także pod takim kątem pewnej misji, prawda, którą mamy do, do spełnienia. Ta misja to jest z kolei y, chęć zaproponowania jak najbardziej optymalnego konsumowania wody. Dzięki temu, że my nie marnujemy wody jako mieszkańcy, możemy zapas, nadmiar tej wody użyć po to, żeby zasilić innych i zaopatrzyć innych.
Podejmując działania prośrodowiskowe, podejmiemy działania dla siebie, dla swojej firmy, dla środowiska, a przy okazji możemy się tym pochwalić, bo tak naprawdę to jest coś, przez pryzmat czego pokazujemy naszą całą firmę. Więc oprócz tego, że mamy wymierne efekty ekonomiczne, wdrażając działania prośrodowiskowe, mamy również działania promocyjne, mamy świadomość tego, że robimy coś dobrego dla nas, bo to wszystko to jest nasze otoczenie, w którym żyjemy.
Wędrując z naszą ekokamerą, na pewno jeszcze do Tarnowa wrócimy, bo to miasto wyjątkowe, miasto, które w całym tego słowa znaczeniu wpisało się w eko.